Witajcie w nowym odcinku. W dzisiejszym odcinku odpalimy kosiarkę, przynajmniej spróbujemy, na ropie.
Na ropce.
Zobaczymy, jak będzie pracować, może...
Ropa formowe profesjonal.
<laughs> Ropę przelaliśmy z traktora trochę, bak jest pusty. Weź tam doświetl. O, puściutki jest bak, wyciągnęliśmy.
Nawet jakieś syfy, zobacz, na syfy, jakieś zobacz.
<laughs>
<laughs> Dobra, kij.
Dobra, lejemy ropę. Benzynę żeśmy odlali. Tu. Zobaczymy. Nie wiemy, czy pójdzie na samej ropie. Pokaż, że to jest takie gęste.
No ja nie wiem, jak to pokazać.
Żeby nikt nie powiedział, że to jest benzyna.
Mogłem nagrać, jak z sześćdziesiątki spuściłem. Kurwa.
Ach, kuwa. No nic, zobaczymy, czy to w ogóle nam odpali na ropie, a jak nie, a jak nie będzie chciało odpalić na ropie, to będziemy mieszać z benzyną i zobaczymy.
Dobra, B. To się zmiesza.
Kosiarkę paliliśmy wcześniej na benzynie, żeby ją rozgrzać, bo żeby miała łatwiej palić po prostu.
Chyba w ogóle ledwo co nie no.
Ciekawe, czy jest coś oleju. To nie może być oleju. Lepiej na takim błocie chodzi. Weź trochę śniegu, no.
Gdzie?
Do tej, do tego oleju, żeby smarowanie było.
A.
Musi mieć trochę smarowania. O tak.
Dobra, wchodź.
O. No i to, próbujemy ją palić na ropce. Podpompuj jeszcze dwa razy.
Kurwa, tam tłok są.
O kur... to co miała w gaźniku. Weź jeszcze dwa razy. Krzyknij jej, jak skręcisz. Dobra, rozrusznik złożony. Chodzi, dobra. Próbujemy. Podpompuj. A taki inny ma dźwięk, nie? Pompnij jej.
No co się to wykręca?
<laughs> Nie wiem, ale frytami już czuję.
Ona ci nie zapali, bo jest zimna. Jakby się najpierw na dziewięćdziesiąt ona wychodziła. Tak mi się wydaje, bo ci kocze...
Wiem, temperatura, temperatura musi być, żeby ropa, wiesz, wybuchała.
Ci... Która?
Próba numer milion.
Milion. Odpalamy lokomotywę.
Je, a psiknąłeś jej?
Co?
Psiknąłeś jej?
Lokomotywę palimy.
No i co? No i rozrusznik spod, kręć tym.
Wehikułem?
Tą lokomotywą.
Dobra. O, ale strzała dostała!
Spróbuj jedną ręką kręcić, a drugą yy, dawkować.
Dobrze.
Dobra, a ja tu gazem operuję.
Dobrze, panie. No. No jak się ten skurwysyn.
A czego? Psikuł to, no. Kręć, kręć na razie, jak chwilę pokręcisz, dodaj dawkę. <laughs> Ale ma strzał.
Dosyć mam tylko
Co tam się stało? Ej, co to tak żyg... Ona ma taką moc na tej ropie. Aż staro trawę żygnęło. Dolaliśmy ciut benzynki, bo to nie ma sensu. Zobaczymy, no. Kurde, no ciężko na tej ropie.
Kurwa, zabił już. Patrz, o la la la, kotki dwa.
<laughs> Żare burę, obydwa. No nic, dziękujemy za dzisiejszy filmik. Może zrobimy część drugą. Spróbujemy ją rozgrzać na benzynie, na full, aż będzie parzyć. A to ze tak dymi, bo to ropniok.
Diesel musi dymić.
<laughs> Diesel musi dymić, dobra, dziękujemy.